Hej, cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy w Minecrafta. To jest mój świat, w którym już gram przez tydzień albo dwa. A więc tak, tutaj mam borówki zasadzone. Tu mam trzy ogniska, farmę pszenicy. Mój domek wygląda tak. Tutaj była zagroda dla liska, ale już go przyniosłam do domu. Tutaj mam dwa koniki. Tutaj mam las. Las. A tam w tamtą stronę jest wioska. A więc tak, mam do was taką prośbę, abyście pisali w komentarzu imiona dla moich zwierzaczków. To jest mój piesek. Muszę do niego jakieś mięso dać. Chyba nie mam mięsa. Ale mam zgniłe. O, to jest mój piesek. Taki. Napiszcie do niego imię w komentarzu. Może to być dziewczynka, może to być chłopczyk. A tutaj jest mój lisek, do którego podejdę. O, też do niego napiszcie imię. Tu bym raczej wolała, żeby to był chłopczyk. Ale dziewczynka też może być. Napiszcie imiona w komentarzu. Jak możecie. Po prostu proponujcie jakieś imiona. I napiszcie mi też w komentarzu, czy lis właśnie może dostać rozdymkę. Czy mu się coś stanie? Bo mam 5 i nie mam co z tym zrobić. I czy mu się nic nie stanie? Napiszcie mi w komentarzu. Tutaj mam drewno, tutaj jeszcze nie mam tak do końca oświetlone, bo mam mało pochodni, ale chyba jeszcze tutaj mam 5. Chyba. Tak wiem, dałam psa, żeby stanął niechcący. Mam pochodnie. Jeszcze tu by się gdzieś przydało. O.
Żeby się tu żadne moby nie spamiły. No a więc ja już ten filmik będę kończyć. Tak w ogóle dałam doniczkę zamiast, tak jakby jako tam jako miseczkę. Tak samo Lisek tam ma. A więc ja już ten filmik będę kończyć. Cześć! Dajcie łapki w górę i subskrypcję.